Gmina Komorniki zaprosiła na bieg w dobrym kierunku. Słoneczna aura, ciekawa trasa i wiele atrakcji przyciągnęło na start tłumy biegaczy.
Komorniki w dobrym kierunku, bieg również w dobrym kierunku. Na starcie 200 uczestników. Profil taki dostępny dla każdego, także każdy mógł wystartować. Cieszę się, że prawie więcej niż połowa uczestników to są mieszkańcy naszej gminy, także widać, że jest zainteresowanie i cieszę się, że jest dobry odzew na tą akcję.
Życzę zwycięstwa, ale nie zwycięstwo się liczy, a kierunek, a kierunek zawsze jest dobry. Wszystkiego najlepszego.
Start i meta biegu usytuowane były na terenie Muzeum w Szreniawie. 7-kilometrowa trasa wiodła przez Wielkopolski Park Narodowy. Celem biegu jest promocja ochrony przyrody i edukacji ekologicznej.
Mamy tutaj stanowisko Wielkopolskiego Parku Narodowego, również stanowisko sportowe, Akademia Sportu, także każdy myślę znajdzie dla siebie coś miłego i fajnego. Chcemy promować ekologię, stąd też nie stosujemy plastiku, tylko namawiamy do tego, aby zabierać picie w bidony szklane. Mamy też akcję związaną z sadzeniem drzew, która tutaj będzie polegać na tym, że część spisowego przeznaczymy na sadzonki drzew, które będą nasadzone na terenie naszej gminy. Także myślę, że dobry cel.
Bieg w dobrym kierunku jako pierwszy ukończył Dawid Miaskowski z Leszna. Zwycięzca pokonał 7-kilometrową trasę w zaledwie 24 minuty.
Pierwszy raz w Szreniawie, no pierwsze zwycięstwo to był bieg w dobrym kierunku. No jestem mega zadowolony, trasa szutrowa w lesie, fajnie, bo biegliśmy osłonięci od słońca, więc trasa, którą lubię, podbiegi, zbiegi, rywale mocni. Nie ukrywam, że na drugim kilometrze postanowiłem przyspieszyć, zostawiłem kolegów, no i już dociągnąłem do samej mety sam, samodzielnie.
Organizatorami biegu w dobrym kierunku była Gmina Komorniki, Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji, Muzeum Narodowe Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie oraz Wielkopolski Park Narodowy.